No i dzisiaj sobie zrobię bezy, ale keto, to znaczy się bezę bez cukru, ale z erytrytolem. Erytrytolem. Mam nadzieję, że tym razem mi wyjdzie. To będzie już kolejna próba właśnie zrobienia bezy na erytrolu. I znalazłam też taki przepis na internecie. Wiadomo, że w internecie wszystko można znaleźć. No i ja się martwiłam, bo zawsze co zrobiłam tą bezę, to ona mi taka brązowa się robiła, znaczy taka beżowa, kawowa taka. No i się dowiedziałam, że ona taka będzie, dlatego że erytrytol pod wpływem temperatury jakby się palił troszeczkę i on zmienia kolor. No. Także zobaczymy, jak to nam dzisiaj wyjdzie. Będę robiła bezę z 4 jajek, z 4 białek. I zobaczę, ile mi wyjdzie tych, bo chcę takie małe bezoletki zrobić. Nie dużą bezę Pawłowa, tylko takie małe. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No to biorę się za robotę. Mam tutaj 4 jajka, zaraz tu będę je... Tu sobie dam, żeby mi nie spadły. Tu już mam żółtka z poprzedniego, co robiłam dzisiaj. Ciasto, gdzie była też potrzebna właśnie białka. I do tych żółtek jeszcze wrzucę te. Jutro coś z tymi żółtkami będę musiała zrobić. A do jutra je zakryję, żeby mi nie wysuszyły się te żółtka. Ale teraz robimy tak. Właściwie to ja sobie wezmę tą michę tu. Będzie tak lepiej, nie? Nie wiem, czy wy tam coś widzicie. Tak troszkę z daleka to jest, nie? Może trochę przybliżymy. O tak. Od razu do miski sobie to przelewam. Oj. Małe figiel by mi te żółtko wpadło. I mamy jedno, drugie żółtko. Jak ja nie lubię mieć palców całych z tego jajka. Trzecie.
Tak. Te szumy z dworu są, bo mam tu okno otwarte na oścież. Chyba zresztą widać, albo i nie. Dobra, teraz to się będzie ubijało. Tutaj wezmę troszeczkę soli. Sobie ze szczyptą soli. No i ubijamy. Piekarnik od razu sobie zaraz podłączę, bo ma być na 150 stopni. Piekarnik ma być nagrzany do 150 stopni, ale z chwilą włożenia tej bezy zmniejszamy na 90. I tak potem czas takiego suszenia ma się wahać między, jak jest duża beza, między 60 a 90 minut, a jak są mniejsze bezy, to między 45 a 70. Im mniejsza beza, tym krótszy czas suszenia, bo wiadomo, mniejsza masa wtedy jest. Także teraz będę to ubijać. Białka są już ubite, ale teraz jeszcze już jest na tyle, są te białka, jeszcze się będą ubijały. Ale teraz do tego będę powoli dodawała 4 łyżki erytrytolu i później 2 łyżki mąki ziemniaczanej i łyżka octu jabłkowego. To jest mój ocet jabłkowy, tylko wlany do butelki takiej, co kiedyś kupiłam. Także zaraz to będę robiła. Tylko mąki sobie tutaj nie przygotowałam. Właściwie to skrobia ziemniaczana. No ale to co ja kupuję, to też się tam nazywa zawsze skrobia ziemniaczana, nie mąka. No dobra, to bierzemy teraz. Dalej będę ubijała, dlatego przerwałam, żeby było słychać, bo jak chodzi jak chodzi mikser, to nic nie słychać. No i mamy ubitą bezę. I teraz będę sobie takie układała parę tych.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No. Oj, a wyście nic nie widzieli, co ja robiłam znowu. Tutaj sobie właśnie uformowałam te bezolotki, mam ich 7. Zobaczymy. I teraz już mam piekarnik nagrzany i już wkładam tą formę do piekarnika i mam na 150 stopni i potem zmniejszę na 90. Tak. No i zrobię na 40 minut, zobaczymy. Dobra. No, czekajcie, bo muszę tutaj oddalić. Tak, mogłam to od razu oddalić. W każdym razie bezoletki się będą piekły, bezy małe. Tu znowu mam sprzątanie. No ale będę miała zrobione bezy. Mam nadzieję, że mi fajno i fajnie wyjdą i będę miała na niedzielę fajny deserek do obiadu. No, zrobiłam też to ciasto z wiśniami. To tak jak pokazywałam wcześniej, to znaczy wcześniej w innym vlogu pokazywałam i w innym filmie, że to ciasto, właśnie kruche ciasto z wiśniami i też z bezą, to dobrze jak się to je na drugi dzień od zrobienia, żeby to postało i troszeczkę naciągło wilgocią, żeby ta wilgoć przeszła do tego kruchego ciasta, wtedy jest lepsze. A bezy też dzisiaj robię wieczorem i dopiero jutro, jak one się przesuszą ładnie, im dłużej te bezy leżą, tym lepiej, bo one bardziej chrupkie mają być, to wtedy będzie można, lepsze po prostu będą i będzie można tam dać ten krem, owoce, borówki i jakie tam macie owoce, no i fajny deserek taki na niedzielę. Także teraz ja się tutaj zabieram za sprzątanie. No i zobaczycie już, jak będą upieczone te bezy. Mam nadzieję, że mi wyjdą. <laughs> No i będziemy teraz robić krem do tych bezoletek. Dam sobie tutaj do pojemniczka 2 łyżki erytrolu. Lepszy byłby zmielony, ale już mi się nie chce mielić, szczerze powiedziawszy. Połowę śmietany, bo nie będę całej ubijała. Połowę trzydziestki. No, troszkę mi się za dużo wlało. I połowę serka mascarpone. Oj, prysło. No tak, będzie mniej więcej połowa. No i zaraz będziemy to wiercić, kręcić. Czekajcie. Mam taką nakładkę, żeby nie pryskało, tak, to sobie wykorzystamy. Będzie mniej pryskało. O. No, chyba już będzie dobre. Tak. Jest już fajnie ubite i znowu tego jest za dużo. No ale to nic. To sobie dam do lodówki i jutro na następne bezoletki to będzie. A teraz sobie tutaj wyciągnę. No już przygotowałam sobie tutaj owoce. Te wiśnie też. No i sobie teraz damy tutaj tego kremu. Może to starczy na 3 akurat. To ma być troszkę dużo tego, nie? Tak. No. Troszkę tam zostało. O. Tak. I teraz sobie tutaj może pokroję troszeczkę te, żeby to nie były takie duże kawałki tych truskawek.
No, po 3 tak damy. Tak, i będzie szybko i prosto. A tu sobie przygotowałam jeszcze o miętę. Tu taki mały kawałeczek, bo Zbyszek nie lubi za bardzo takich dekoracji. No i mamy bezoletki. No i polecam takie bezoletki. Oj, troszkę się boję, żeby mi się to nie rozleciało, bo jednak to teraz jest ciężkie. Tak wygląda z góry. No i mamy 3 bezoletki w domu zrobione. 3 małe Pawłowa, jakby można powiedzieć, nie? Także polecam sobie zrobić, jest szybko, prosto. No i jednak jest satysfakcja, jak się samemu coś zrobi. Także polecam. No. No i mamy tutaj dzisiejszy deserek. Właśnie tą bezoletkę. Tak wygląda na stole, no. Chciałam wam jeszcze pokazać, jak fajnie wyszła ta beza. Ta beza jest tutaj widać troszeczkę taki, o, taki kremowy kolor, ale jak się ukroi tutaj, to normalnie fajnie się kroi. Jest taka w środku biała, krucha, bardzo fajna. Także nareszcie znalazłam sposób na bezę, na bezę na erytrolu. Erytrolu, erytrytolu, w każdym razie bez cukru.